Viaggiare in treno, Loco Italia, viaggiare in treno, Loco Italia, Loco Italia, viaggiare in treno, Loco Italia.
Słońce jest jeszcze wysoko. Tak wygląda otoczenie stacji. To jest pociąg, którym przyjechałem. A przyjechałem do miasteczka, które nazywa się tak: Senigallia. Tytułem wstępu trzy stacje na południe od Pesaro. Na południe, czyli w kierunku Ancony. A za parę minut pokażę Wam, po co tu przyjechałem. Dworzec kolejowy Senigallia posiada taki ładny budynek kolorowy. Kolorowym przejściem podziemnym, można by powiedzieć nocnym, jak widzicie. Przechodzę w stronę zabytkowego centrum. Słońce jest już dość nisko, ale przy samej stacji po drugiej stronie ulicy jest obiekt, dla którego tutaj przyjechałem i który już Wam pokazuję. Na razie jest tutaj trochę ciemno, bo jestem w cieniu, ale za chwilę przejdę w miejsce, gdzie naświetlenie będzie lepsze. Zobaczcie, jaka piękna twierdza. Bardzo podobna do tej, jaką widzieliśmy w Pesaro. Podobna konstrukcja. Kwadrat, potężne, grube, masywne mury, cztery bastiony okrągłe, z których można bronić się, widząc wroga z każdej strony. Widzę, że ludzie poruszają się tam i z powrotem, zatem powinna być otwarta ta twierdza, która nazywa się tak: Rocca Roveresca. Do dziewiętnastej trzydzieści można zwiedzać, zatem nie zwlekam, tylko biegnę czym prędzej, ponieważ chcę ten obiekt zwiedzić. No i jestem wewnątrz. Bilet całe pięć euro. To czyli praktycznie darmocha jak na tak fascynujący zabytek. Wchodzę. Zacząłem od podziemi, które wiją się labiryntami, ale chyba nie ma tu żadnych większych obiektów do zwiedzania.
Ale samo, sam ich układ jest już bardzo ciekawy, także szybciutko was oprowadzę. O, ostrzeżenia, żeby się nie przewrócić. O, okno na świat. A ja wracam, bo to jest chyba właśnie droga do wyjścia. O, tak. Tutaj klatka schodowa. Zobaczcie, miniaturka. Pytanie, czy jest możliwe przejście czymś takim? Tak, zobaczcie. Przejść się nie da, ale można zobaczyć. Bajer. Nasera. Zobaczcie tutaj. Wyroby ze złota. Tak głosi ten plakat. La forma dell'oro, czyli kształt złota. Mamy tutaj różne ozdoby, nie tylko złote. Ozdoba włosów. A tu tylko tak szybko rzucę na tę salę okiem. Materia e forma. Tego wam nie pokażę z bliska. Miejcie, miejcie jakąś, jakąś przestrzeń na wyobraźnię i na zaspokojenie, na zaspokojenie swojej ciekawości. Stamtąd, gdzie pokazują wyroby ze złota, idę kolejnymi labiryntami do sali, gdzie pokazują nam makiety fazy budowy. Qui voglio? No, posso? Qui posso? Tutaj pokazują fazy budowy zamku. Zobaczcie, jest narysow-, jest wycięty plan, a tak on się rozwijał aż do tej postaci, jaką widzimy obecnie. Wcześniej byłem tam na dole. A tak wygląda ta cylindryczna klatka schodowa z góry. A teraz idę na taras, skąd widać miasto. O, jak się cieszę, że tu jestem i że was tu zabrałem. Wiatr dosyć mocno tutaj duje, jak to mówią nasze górale. Tam jest stacja. Za stacją, nie wiem czy widzicie, za stacją widać morze.
Tutaj są kolejne zabudowania Starego Miasta. Jeszcze nie wiem tylko, co to jest. O. Tam widzę jakąś dzwonnicę, czyli tam jest jeszcze dalszy ciąg Starego Miasta. Teraz zobaczycie, skąd wyszedłem. Wyszedłem stąd, czyli to jest ta nadbudówka, którą było widać na makiecie pokazującej ostatnią fazę budowy. Jeszcze idę tutaj, stąd rzut oka na zabudowania przy zamku. Są to jakieś mury, być może były to jakieś mury obronne. Tu możemy rzucić okiem, jak wyglądał bastion, jak wysoko jestem mniej więcej. Słońce się schowało, więc przynajmniej teraz nie bije w obiektyw. A teraz Wam pokażę taką fajną scenkę. Jestem dokładnie na środku bastionu. Słychać nawet echo. I teraz obrócę się wzdłuż wszystkich, wszystkich. Teraz się obrócę, przepraszam, trochę mi się język plącze z wrażenia. Na pewno z wrażenia. Ponieważ bardzo chciałem tu przyjechać i bardzo się z tego cieszę, podkreślam, że jestem tutaj. A teraz rundka kamerą koło muru bastionu. Słońce już zaczyna wychodzić, ale pięknie podkreśla kształt dzwonnicy. A to cały czas, jak widzicie, mur bastionu. I jest dostępny też drugi. Zatem idę zobaczyć drugi, ale przy okazji spójrzmy na pomost, którym przyszedłem, na fosę i na plac. Nie wiem, jak się ten plac nazywa. Myślę, że jak tam pójdę, to jakąś tabliczkę znajdę. A jak nie, to na pewno znajdziecie ją na mapach Google. Nie jest to kryptoreklama, po prostu jest to bardzo użyteczne narzędzie, bez którego ja sobie nie wyobrażam zwiedzania obecnie. Jestem na drugim, jestem na drugim bastionie. Tu już może nie będę robił rundki w koło. Przynajmniej nie taka jak poprzednio, tylko zrobię tak. O, zobaczcie z góry, jak wygląda. Tędy przyszedłem do fortecy. Tą ścieżką, którą widać na dole. Tam są jeszcze jakieś pozostałości murów. A tam jest daleko, daleko morze, a tu przede mną jeszcze jeden bastion. Oczywiście na niego się teraz przejdę. Tutaj już widać, pokazane jest wyjście. Zatem nawet kierunek zwiedzania jest ustalony tak, żeby trzy bastiony sobie zobaczyć i żeby się po nich przejść.
Dla mnie to jest po prostu rewelacja. Rewelacja. Takie miejsca uwielbiam. Choćbym nawet nie miał pojęcia, bo głównie tak jest, przeważnie tak jest, że nie mam pojęcia, kiedy coś było budowane, do czego służyło konkretnie, kto tu mieszkał i po co. Ale sama forma i to, w jakim genialnym stanie jest ta twierdza zachowana, to mi wystarczy, żeby się zachwycać i żeby nie móc z tego zachwytu wyjść. Mam nadzieję, że i wy tak samo nie będziecie mogli z tego zachwytu wyjść. Jeszcze rzucę okiem na wewnętrzny dziedziniec, którym wchodziłem. Tam jest kasa. A ja już idę do wyjścia, żeby sfilmować jeszcze jak najwięcej miasteczka, dopóki słońce jest w miarę wysoko. To jest komin. Słyszycie, głosy z dołu dobiegają? O, tam chodzą ludzie. A tym pomostem jest taki korytarz. Będę zaraz schodził na dół. Już widzę klatkę schodową, przez którą będę musiał przejść. Ale na razie nie wyłączam, bo może jeszcze coś ciekawego zarejestruję. Bo jak to zapewne doskonale wiedzą filmowi montażyści, wszystko można potem wyciąć i zmontować. Spójrzcie na to. Tu musiała być kuchnia. Jest kominek, jednocześnie będący piecem chlebowym. O. Ciekawe, czy wtedy też już pizzę piekli. Tu mamy inną salę, położona koło kuchni, więc mogła to być na przykład jadalnia. Ale świetne są te labirynty. O, to mogła być na przykład jakaś spiżarka. Albo tutaj na przykład mogli trzymać lód. Wszystko obmyślone w szczegółach. I z bólem serca wychodzę z twierdzy, kończąc jej zwiedzanie, ale jeszcze idę zwiedzać zabytkową część miasteczka Senigallia. Jestem już na placu, który widzieliśmy z góry. Ja nie widzę jeszcze jego nazwy, ale biegnę czym prędzej do centrum, aby jeszcze zarejestrować, co się da, kiedy jeszcze coś widać przy dziennym świetle. Tu mamy fontannę z lwami. Lwy są z metalu.
Bo niestety rdza je częściowo pożarła, a ktoś zrobił z nich po prostu śmietnik. Tu mamy pałacyk, a już wiem, jak się nazywa ten plac. Piazza del Duca, czyli Plac Doży. A ja idę tam. Już się zaczyna rzucać cień na uliczki, ale zrobię co się da, abyście widzieli, ile się tylko da. Wszedłem w klimatyczną uliczkę, jak widzicie. Ruch turystyczny trwa. Nie jest bardzo nachalny, ale jest zauważalny. Gdzieś w dali słyszałem przed chwilą muzykę na żywo, czyli pewnie jakiś koncert. A ja brnę w głąb miasteczka. Trafiłem na plac, którego środek wyznacza taka ośmioramienna gwiazda. Wygląda on tak. Stamtąd przyszedłem. Jest to Piazza Aurelio Saffi. A teraz pójdę w tamtą uliczkę. Stoliki czekają na gości restauracyjnych, a ja skręciłem w bok, bo zauważyłem kościół. Jak już mówiłem przy jakiejś okazji, lubię oglądać kościoły. Ten jest dosyć sporych rozmiarów. Kościół Świętego Marcina. Rzućmy okiem tylko na jego bardzo zaniedbaną fasadę. Możliwe, że jest w ogóle nieczynny. A patrzy on na taką ulicę pod tym samym imieniem Świętego Marcina. Jakby to nie zabrzmiało, idę teraz w kierunku światła. Niech tylko samochody przejadą. Idę w kierunku światła, które już właśnie znikło, zatem nie, nie idę w kierunku światła, tylko w kierunku, w którym światło przed chwilą było. Ale jest to miejsce w miarę jasne. Nie śmiejcie się, ale widzę kolejny kościół. Kościół ten jest otwarty, więc go zwiedzę. Jest to kościół Świętej Magdaleny. Chociaż jest napisane Kościół Magdaleny. Podejrzewam, że chodzi o świętą.
Wydaje się, że to jest główny plac miasta. Tak można byłoby wnioskować po nazwie, iż jest to Piazza Garibaldi i Piazza del Duomo, czyli jednocześnie plac Garibaldiego i plac, przy którym znajduje się katedra. Tą katedrę ja już widzę, ale wy jeszcze nie, wy ją zobaczycie za chwilę. Ten ogromny budynek to jest Kolegium Piusa dziewiątego, papieża. Te głosy, te głosy, które słyszycie, to dobiegają ze sceny rozłożonej na rynku, na tym placu. Ja oczywiście postaram się Wam pokazać obiekty w, jak, w jakiś sposób związane z historią. Wybaczcie, że mi się język plącze. Jestem po całym dniu biegania, a jeszcze dodatkowo jestem po prostu rozemocjonowany urokiem miasteczka, który przerósł także i moje oczekiwania. Audytorium Świętego Rocha, Auditorio San Rocco. Był to kiedyś kościół, teraz jest to tylko i wyłącznie audytorium. A naprzeciwko mnie widzicie katedrę. U góry napis nad wejściem głosi Pius dziewiąty, a resztę nie potrafię przetłumaczyć, ponieważ nie znam się kompletnie na łacinie. Tu jest papieski herb. Z historią się nie zapoznawałem, ale jeżeli tutaj tyle uwagi poświęcają Piusowi dziewiątemu, to może tak. Tabliczka, którą widzicie nad wejściem, potwierdza to, co właśnie chciałem powiedzieć i zaraz powiem, że Pius dziewiąty papież pochodził z Senigalii. Senegaliensis, to znaczy, że był mieszkańcem, czy pochodził z Senigalii.
Piękne jest to centrum, a ja idę dalej. To miejsce nazywa się Portici di Senigallia. Piękne przejście, piękne łuki. A ja teraz idę na drugą stronę ulicy. Ten kanał, który widzicie, to jest drugi z powodów, dla których przyjechałem do Senigallii. To ten sam kanał po drugiej stronie mostu. Postaram się wam pokazać jak najwięcej, jak najdłużej iść. O, można sobie na szczęście stanąć na murku. O, to jest ten most, na którym stałem przed chwilą. Stamtąd przyszedłem, a idę tam. Idę teraz pod wiatr. Zaraz się zatrzymam na chwileczkę, bo tak ładnie słońce się pokazało w rogu. O, wiatr od morza zmieszany z zapachami dobiegającymi ze wszystkich kuchni znajdujących się wzdłuż kanału. W sumie dobrze się złożyło, że tutaj przyszedłem przy zachodzącym słońcu, bo zobaczcie, jakie się z tego piękne kadry urodziły. Idę dalej, abyście widzieli piękno tego kanału. To zachodzące słońce to jest po prostu rewelacja teraz. Pocztówkowy widok, nieprawdaż? To wpadające w oranż słońce genialnie podkreśla urok tego kanału. To jest chyba idealna pora, żeby tutaj być. Sono scioccato, tak powiedziałem do pani, która pracuje na zamku, przepraszam, w fortecy Roveresca, kiedy, zobac-, kiedy już byłem po zwiedzaniu całości fortecy, ale mogę powiedzieć, że jestem też zszokowany urokiem kanału. Słońce się już praktycznie schowało, chociaż widzę, że częściowo za chmurami. Tak, ten sam kanał wygląda od strony morza. Ja właśnie tam teraz idę. Może jeszcze uda mi się zarejestrować zachód słońca na przykład. Spójrzcie na to, jaki fajny bajer. Podejrzewam, że idę od końca do początku, jeżeli to ma jakieś znaczenie, ale jest to po prostu komiks. No Włosi to naprawdę mają genialne pomysły.
A tak pięknie szumi wiatr i Adriatyk w Senigalii przy zachodzącym słońcu. To urządzenie to trabukko. Jak wam powiększę, to zobaczycie sieć, którą opuszcza się do wody na jakiś czas, a potem podnosi do góry, a w sieci już są ryby. To jest nowoczesne urządzenie, widać. Tutaj mamy kolejne i jeszcze trzy. Bardzo ładnie wyglądają, takie zabytkowe, jeszcze drewniane. Widziałem takie na przykład w Vieste, ale jest tego mnóstwo. A im dalej na południe, wydaje mi się, tym więcej właśnie tych starych, zabytkowych i dużo ładniejszych niż te metalowe. Widzicie to mnóstwo kłódek? Musi to być miejsce, gdzie spotykają się zakochani, a kłódki mają symbolizować nierozerwalność ich uczucia. Nie wiem, jak to się w praktyce sprawdza, ale są tu nawet blokady od roweru. A ta pani, przy której zapinają kłódki, ma na imię Penelopa. Po włosku to się nazywa Penelope di Senigallia. Jest jeszcze bardzo ciepło, ciepły, mimo że dosyć mocny wiatr wieje od strony morza. Bardzo przyjemnie orzeźwia po takim męczącym dniu, ponieważ dzisiaj zrobiłem dużo kilometrów. W sumie zwiedziłem trzy miejscowości: Cattolica, Pesaro i na deser Senigallia, która miała być dla Was niespodzianką i mam nadzieję, że taką się stała. Teraz sobie tutaj posiedzę, po prostu się podelektuję zachodem słońca nad morzem. Zaraz Wam pokażę, może się po prostu obrócę. O, widzicie tam? Tam zachodzi słońce. A my widzimy się jutro. Jutro oczywiście też zapowiada się dzień pełen wrażeń. Oczywiście nie zdradzę, nie zdradzę Wam teraz, gdzie jadę. Zobaczymy się kolejnego dnia mojej osobistej wycieczki do Italii. Buona serata, jak to mówią Włosi, życząc komuś miłego wieczoru.
Viaggiare in treno, Loco Italia, viaggiare in treno, viaggiare in treno, Loco Italia.